Hej, witajcie ponownie na remoncie. Kolejny dzień, a być może powinienem powiedzieć kolejny tydzień. Choć nie liczę tych tygodni ani dni. Tak jak to w piosence, nie liczę godzin i lat. Jak widać na górze trochę się wszystko pozmieniało, powstały kolejne ścianki działowe. I tak, tutaj mam ten pokój, który już wcześniej widzieliście. Właśnie zabieram się powolutku za podłogi. Będę musiał zerwać tutaj to coś. To jest jakaś smoła, lepik i, i jakaś tektura przyklejona była. Wczoraj się męczyłem, wczoraj się męczyłem takim łomem, łapką, żeby to skrobać. No ale robota masakra, ciężko to idzie. Dzisiaj zaopatrzyłem się w sprzęt, kupiłem sobie szlifierkę do betonu. Już y, założona tarcza. No zobaczymy, jak to będzie szło. Mam nadzieję, że, że lepiej, szybciej. Y, odkurzacz jest, także też y, myślę, że nie narobię tyle bałaganu. Mm. Jak można zauważyć, grzejniki zostały zdjęte. Wczoraj przyszli hydraulicy. Y, tutaj przyjechali panowie ze spółdzielni. Odcięli wodę, spuścili wodę z grzejników z całego budynku. No i co? I grzejniki zdjęte, założone na razie zawory. Na razie zawory, bo nie mam grzejników. Choć grzejniki dzisiaj przyjechały tam do mnie do domu, będę musiał tutaj je przywieźć. A jak przywiozę grzejniki, to jeszcze raz zawołamy hydraulików, żeby zrobili tutaj doprowadzenia wody, a ja będę montował te grzejniki. Przejdźmy dalej. Może jeszcze raz stanę tutaj w tym otworze. Tak wygląda właśnie otwór na schody spiralne. Został on powiększony. Położyliśmy sobie blaty z rusztowań, żeby można było wygodnie pracować, żeby można było przykleić tu jeszcze płyty na ściany, zrobić tą ściankę. Tam będzie jeszcze, jeszcze wykończona ta ścianka niżej. I taki mamy korytarzyk. No właśnie ten otwór na schody spiralne będzie się wchodziło z dołu. Tutaj gdzieś wychodziło. I, i dalej patrząc tak ze schodów mamy drzwi do łazienki, drzwi do jednego pokoju i drzwi do drugiego pokoju.
Sufity zostały zrobione. Tutaj mamy sufit w korytarzyku. Zielona płyta, dlatego, bo mi po prostu zostały zielone płyty. Zabrakło mi białych i już y, przykręciliśmy zieloną płytę. Oczywiście w łazience też jest sufit. No i tutaj wiadomo, y, zielona płyta. Cała łazienka jest zrobiona w zielonych płytach. Y, zielone płyty są odporne, bardziej odporne na wilgoć i, i nadają się do takich właśnie pomieszczeń. No i co dalej? Co dalej? No przestrzeń się troszeczkę zmniejszyła, no ale mamy dwa takie fajne pokoiki. Tutaj sypialnia, łóżko się, się zmieści. Drugi pokoik. Tutaj jakieś biurko, no nie wiem, też małe łóżko. Tam będzie we wnęce szafa. Tu jak też widać, że mamy zieloną płytę. Tak jak wcześniej mi zostało tych płyt i już wykorzystywałem zielone. Tutaj jakiś przewód sobie dynda, czeka na zasilacz, bo będzie pociągnięte od zasilacza oświetlenie L E D tutaj właśnie w tym korytarzyku. Mam zrobić tu jakieś takie fajne, ciekawe oświetlenie. Będzie obniżone od sufitu kilka czy kilkanaście centymetrów w formie takiego łuku z gipsu i w środku będzie taśma L E D czy profil L E D. Będzie oświetlony sufit. Dlatego tutaj, dlatego tutaj nad tym sufitem musimy się naprawdę mocno postarać. No chociaż jest kartongips położony, on jest położony prosto. Jak światło padnie na ten sufit, żeby, żeby wyglądało to po prostu ładnie, żeby ten sufit wyglądał ślicznie. To już mamy poszpachlowane wszystko. To już nadaje się do szlifowania, sufity i płyty kartongips do szlifowania. Tutaj też wszystko do szlifowania, sufit. No i teraz właśnie czeka mnie walka z tymi podłogami. Ja nie będę tu robił wylewek samopoziomujących, jest tu y, strasznie krzywo. Y, tak jakby patrząc od tej strony, od tej strony na, na podłogi, y, to idzie ona w takim łuku, taki banan, tak jakby ten y, środek, środek pomiesz- pomieszczenia, tu gdzie stoi ścianka, mocno szedł do dołu. I tak jak patrzyliśmy poziomicą laserową, sprawdzaliśmy poziomy, to tu musiałbym lać około siedmiu centymetrów, natomiast tam, tam w rogach wychodzi na zero tutaj przy, przy tych ścianach.
Z boku. Z jednej, w jednym pokoju i w drugim pokoju tak samo. Tam mam też chyba zero. Także ja będę tutaj robił w każdym pomieszczeniu oddzielną podłogę. Nie będę robił poziomu, tylko zaprawą wyrównującą równał to wszystko i później starał się gubić to gdzieś. No, zależy mi na tym, żeby ta podłoga, ona nie musi być w super poziomie, to nie musi być poziomo. Ważne, żeby było równo i gładko, bo później przyjdzie panel winylowy i pod ten panel podłoga musi być równiutka i gładziutka. Bez poziomu, ale na listwach, na listwach to wyprowadzę, tak żeby też nie lać za dużo tutaj tego betonu, tylko tak w granicach dwóch do trzech centymetrów. Zresztą zaprawa przyjechała. Spójrzmy na dół, nie wiem, czy tutaj z góry będzie widać. O, tam mamy zaprawy. sto dziesięć worków Cekola Z W zero cztery. Dlatego wybrałem tutaj tą zaprawę, bo raz, że jest sprawdzona, robiłem ją kilka razy. Dwa, to, to yy, no można nią lać od trzech milimetrów do pięćdziesięciu milimetrów, także jest taki duży zakres. I tam, gdzie będę miał zero, gdzie będę miał to minimalne trzy milimetry, to nie będzie problemu, że to mi odparzy yy, od podłogi. No tylko wcześniej muszę to wszystko, kurczę, zeskrobać, zagruntować. Teoretycznie mógłbym na to lać, wiecie, ja też zdarzało mi się tak, że lałem na takie podłogi bez, bez usuwania tej smoły, tego lepiku, chociaż nie wiem, czy to jest, czy to jest subit, ale zaleca się to zerwać, nie wi-, nie wiadomo, czy, czy po zalaniu podłoga mi czasem by nie odparzyła, ta, ta wylewka by mi nie odparzyła. Chociaż jak robiłem taki u mojej znajomej kilka lat temu, nie zrywałem tego lepiku czy tej smoły, zalałem i tam się, tam się nic nie dzieje z podłogą, jest już długi okres czasu, położone są panele i wszystko gra. No ale nic, no tutaj to pousuwam. Na górze w łazience została do zerwania jeszcze podłoga, tutaj gdzie są płytki. W łazience dam już najprawdopodobniej zrobię to elegancko w poziomie, bo po płytkach będzie widać, gdzie jest krzywo, chociaż w poziomie. No, w, tam, w tamtym miejscu nie będzie poziomu, bo będzie odpływ liniowy. Tutaj gdzie kabina, to tam wiadomo, musi to spływać sobie do ściany, być, być, ten, być wywołany spadek, żeby ta woda uciekała sobie w dół, a nie zalewała łazienki.
Tutaj kawałki strop dobudowałem płytą O S B po prostu. Jest to solidnie zrobione, bo tam są kątowniki stalowe, zamocowane kątowniki stalowe, pospawane wszystko. Płyta O S B opiankowane, a w środek wrzucona wełna. I tak samo będzie tutaj z, z tej strony dobudowany strop. Dwie płyty O S B na górę, na, na kątownikach stalowych. Od spodu też będzie płyta O S B, później kartongips, w środek wełna, a na koniec zaleję tą, tą płytę, wyrównam razem z tą podłogą w korytarzu, także to będzie zalane. No co, na, na górze elektrykę mam zrobioną, przewody powyciągane pod włączniki, gniazdka, nie gniazdka, ale puszki są obsadzone. Tutaj też mam włączniki, włącznik do, do łazienki, chyba to też będzie włącznik schodowy. Tutaj włącznik do drugiego pokoju. No i tam jeszcze dwie, dwie puszki obsadzone pod gniazdka. Oczywiście przed montażem grzejnika będę musiał tutaj przykleić płytę kartonowo-gipsową. To jeszcze usunąć te haki. A tutaj gdzie, gdzie jest zawór i gdzie, gdzie pójdą w dół rurki, to całość zabuduję też kartongipsem. No na razie to jeszcze jest stan surowy, ale już coraz bliżej, jak zrobimy podłogi, to będzie można to powoli sobie wykańczać. Może zejdźmy teraz na chwilę na dół. Jak widać, zapraw jest no niemało. Naprawdę się bardzo cieszę, że to mieszkanie jest na parterze. Wychodząc tutaj, wychodząc tutaj od razu wychodzimy na, na podwórko, na zewnątrz. I super, że nie trzeba tego było nosić po schodach. Samochód podjechał pod same drzwi. Wyładowaliśmy, tylko wpakowaliśmy. Zaprawy czekają na wykorzystanie. Dalej mamy jeszcze płyty kartonowo-gipsowe, białe, tam w głębi schowane zielone. Tutaj na dole też będzie ten kibelek W C i tam będzie toaleta w zielonych płytach zrobione. I na ściany pójdą jeszcze białe płyty kartonowo-gipsowe. Tutaj będzie kolejna ścianka odgradzała korytarz. No i oczywiście ścianka do, do toalety. Chłopaki już tutaj skrobią sufit. Jak widzę, już tak z dwie trzecie sufitu jest oskrobane. Zagruntujemy później i zrobimy tutaj gładź.
Tak samo jak na górze. No a tu będzie dobudowany właśnie strop. No tak jak mówiłem, są kątowniki stalowe, jeszcze pójdą w poprzek. Na dole puścimy wokół obramówkę też z kątowników. Do tego od spodu płytę O S B i płytę kartonowo-gipsową. Tutaj też kawałek muszę dobudować jeszcze stropu na równo z tym sufitem. Ładnie to później zaszpachlujemy, narożniki wstawimy, będzie elegancko. I tak to wygląda, jak widzicie, roboty jeszcze jest bardzo dużo. Ja idę teraz do fryzjera, trzeba się ostrzyc, żeby ładnie wyglądać na filmie. A już wkrótce, najprawdopodobniej w poniedziałek, kolejny film na moim głównym kanale Mario Budowlaniec, w którym zobaczycie, jak robiłem tam sufity na górze oraz inne ciekawostki. A ja zabieram się dzisiaj za skrobanie podłóg i wylewanie. Cześć!